Cześć! Rozwiążemy teraz wspólnie zadanie, które podzielę na dwa odcinki. Ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Tam pokażę szczegółowe obliczenia, natomiast teraz chciałbym, abyśmy omówili dokładnie rysunek i sprawdźmy, od czego należy zacząć to rozwiązanie. Otóż na pewno należy narysować trójkąt prostokątny o wierzchołkach A B C, gdzie przyprostokątnymi są odcinki A C i A B, dlatego tutaj zaznaczyłem kąt prosty. Wiemy, że te odcinki w takiej kolejności, jak przeczytałem, mają odpowiednio długość równą osiem centymetrów i dwanaście centymetrów. Na przyprostokątnej A B zaznaczamy punkt D w taki sposób, aby tutaj zachodziła zależność między kątami. Więc ten punkcik zaznaczę sobie, załóżmy, o tutaj i poprowadzę odcinek z tego miejsca tutaj i zapiszę, że albo oznaczę, że ten kąt, czyli kąt A D C jest tej samej miary co kąt A C B. I to od razu zapiszę obok albo pod spodem, może pod spodem. Miara kąta A D C równa się, wynosi tyle samo, co miara kąta A C B. Ok. Zwróćmy od razu uwagę, że tutaj powstały dwa trójkąty podobne. Trójkąt A D C jest podobny do trójkąta A B C, ponieważ po pierwsze oba trójkąty mają wspólny kąt prosty, oba trójkąty mają dwa kąty o tej samej mierze, więc korzystając z twierdzenia o sumie miar kątów w dowolnym trójkącie, wiemy, że trzeci kąt musi mieć tą samą miarę. Czyli ten kąt w mniejszym trójkącie to jest ten sam kąt w większym trójkącie. A zatem zacznijmy rozwiązanie. Może, hmm, może jeszcze nie będziemy zapisywali tego, że trójkąt, że te trójkąty są podobne, tylko wyznaczmy na początek pole trójkąta A B C. Jak już to zrobisz, zapiszesz następnie, że oba trójkąty są do siebie podobne i później wyznaczymy pole trójkąta A D C. Ale wszystko po kolei pokażę już w tym odcinku bonusowym. Będziemy dokładnie liczyli to zadanie.